Cześć! Właśnie mijają 4 lata, od kiedy wrzuciłam pierwszy film o wysokiej wrażliwości na mój kanał w serwisie YouTube. Dziękuję, że tyle czasu jesteście już ze mną, że znajdujecie moje filmy pomocne i przydatne. I z tej okazji poprosiłam Was, żebyście zadali jakieś pytania, na jakie chcecie, żebym udzieliła Wam odpowiedzi. I dziś właśnie jest ten odcinek specjalny, w którym odpowiadam na Wasze pytania. Dla przypomnienia, ja nazywam się Beata Mąkolska. Od lat wspieram ludzi w rozwoju osobistym i duchowym. Jeżeli chcesz więcej informacji o tym, co robię, o konsultacjach, sesjach energetycznych czy warsztatach, to zapraszam na moją stronę www.beatamakolska.pl. Przygotowałam sobie tutaj Wasze pytania, więc będę je czytać. Czy fatum istnieje, czy złe sytuacje zdarzające się nagminnie w tych samych okolicznościach to czysty przypadek? Tutaj takie pytanie, słuchajcie, jeżeli takie słowa jak fatum czy przypadek krążą Wam po głowie. Pytanie, w co wierzysz? Jeżeli coś, co się zdarza cały czas w takich samych okolicznościach i Ty wierzysz w fatum, wrzucone klątwy, generalnie uważasz, że nie masz na to za bardzo wpływu, że jesteś podatna na jakiegoś rodzaju energię z zewnątrz, na ciśnienie, to możesz się czuć taka bezwolna, bezsilna wobec tego. Rodzi to frustrację i często zasila nam postawę ofiary. Na sporą część masz wpływ. Jasne, że są też takie siły, tak to nazwijmy, które oddziałują na ciebie i swoją wolną wolą nie masz na nie wpływu. Natomiast pytanie, na czym się też skupiasz. Jeżeli coś zdarza się cały czas w takich samych okolicznościach, zaczęłabym przede wszystkim od przyglądania się swoim własnym schematom myślowym, od tego, w jaki sposób myślę, w jaki sposób reaguję, jakie towarzyszą temu emocje. Później, gdy to zostanie już w jakiś sposób uświadomione, można też popatrzeć oczywiście na energie rodowe, tak? Na historię rodziny, na energię rodu, bo tutaj już samo uświadomienie sobie pewnych wpływów, pewnych takich oddziaływań bardzo mocno niweluje skutki tego. Kolejne pytanie, jakie dostałam, to jaki partner dla osoby wysoko wrażliwej, dla kobiety wysoko wrażliwej? No tutaj można bardzo dużo nagrywać na ten temat, natomiast nie uzależniałabym tego tak konkretnie tylko i wyłącznie od cechy wysokiej wrażliwości. Partner, który kocha, który ma w sobie dużo przestrzeni życzliwości, uważności, który jest dojrzały emocjonalnie, będzie jak najbardziej fantastycznym partnerem dla kobiety wysoko wrażliwej, nawet jeżeli on sam nie będzie wysoko wrażliwy. Tutaj patrzcie sobie na to, jakie są wartości wyznawane przez każde ze strony i rozumienie tych wartości. Bardzo często ludzie przytaczają, że najwyższą wartością jest rodzina. I każda ze stron niestety rozumie to inaczej. I gdy ja potem na przykład rozmawiam z taką parą, to się okazuje, że ona rozumie wartość rodzina jako na przykład wspólne spędzanie czasu w niedzielne wieczory, jako wspólne spożywanie posiłków. Ona ugotowała, chciała, żeby wszyscy usiedli przy stole, razem zjedli, porozmawiali. A on rozumie najwyższą wartość rodzinę jako zarobienie na tą rodzinę, czyli on nie zdąża na te obiady, bo on zostaje zawsze dłużej w pracy, bo nadgodziny ma lepiej płatne. I <laughs> wiecie, to jest właśnie kwestia tego, jak my rozumiemy poszczególne wartości. Natomiast zawsze, co pomaga? Dojrzałość emocjonalna i umiejętność komunikacji to są rzeczy, nad którymi można i warto pracować i jakość każdego związku wtedy po prostu się podnosi. Jeżeli chcecie, to trochę więcej o relacjach, o miłości ponagrywam Wam jeszcze na kanał. Żaden problem, będzie to również fascynujące dla mnie. Takie pytanie, jak wysoko wrażliwa osoba z najtrudniejszym temperamentem do życia, melancholik, flegmatyk, może znajdować w sobie motywację do działania? <laughs> Od razu mówię, że jak nagrywałam Wam ten odcinek specjalny, tak się rozgadałam, że wyszedł mi z tego osobny odcinek. Także na to pytanie odpowiadam, ale w osobnym filmiku i przy okazji też przypomniałam sobie, żeby ponagrywać Wam trochę o temperamentach, także wkrótce na kanale ten filmik zapraszam do oglądania. Ok, to sobie teraz przejdziemy do kolejnego pytania. Jak wyczuć, że ktoś się do Ciebie podczepił, że nie podejmujesz decyzji ze swojego serca, tylko z czyjegoś? W momencie, kiedy są tego rodzaju połączenia, warto wiedzieć, że nie podejmujesz wtedy decyzji nawet z czyjegoś serca, to jest w ogóle niemożliwe. W momencie, kiedy podejmujesz decyzję pod wpływem, tak, drugiej osoby, jest to pod wpływem jej ego, najczęściej pod wpływem jej emocji, pod wpływem jej programów umysłowych. Może w momencie, kiedy ktoś Ciebie na przykład przytuli i on jest sam w głębokiej wdzięczności, miłości, to Ty wtedy możesz odczuć wpływ serca tamtej osoby, tak? Tej drugiej osoby. Serce jest Twoim narzędziem i oddziaływuje jakąś energią, owszem, na to, jaka to jest wibracja, wpływają różne rzeczy, wpływają i przekonania, i myśli, i emocje, tak? Także na pewno warto pracować nad tym, żeby sobie podnosić te wibracje w takim rozumieniu duchowym teraz, takich określeń, żeby nie ograniczać tej przestrzeni serca przez umysł. Natomiast na kanale jest filmik, jak sobie wejść w przestrzeń serca, kiedy to są decyzje z emocji, a kiedy z przestrzeni serca, bo ludzie mylą te pojęcia. Im się wydaje, że jak coś czują, no to to jest z serca decyzja, a to okazuje się najczęściej, że jest decyzja podjęta pod wpływem jakiejś emocji. I tutaj, słuchajcie, oczywiście daleka byłabym od tego, żeby być w jakimś takim stresie, czy ja mam jakieś podczepy, proszę to ode mnie odpiąć, bo czasami ktoś tak przychodzi. My cały czas żyjemy w różnego rodzaju współzależnościach, te energie się przeplatają. To, kogo wpuszczasz, kogo zapraszasz do swojego życia, kto ma wpływ na ciebie, im bardziej to jest twoja świadoma decyzja, co oglądasz, co słuchasz, co mówisz, z kim przebywasz, tym większy można by było, że większą masz wtedy kontrolę nad tym, w jakich energiach się obracasz. Natomiast wracając do sedna tego pytania, decyzje, które podejmujesz z serca, to są decyzje wtedy, kiedy czujesz naprawdę taki głęboki spokój, ufność, pewność. Nie ma tam w ogóle przestrzeni na wątpliwości. Jak ci wyskakują wątpliwości, myślenie, no to wtedy przeskakujesz na myślenie z innego poziomu. W czym też nie ma nic złego, no ten umysł nam się pomaga trochę odnaleźć w Matrixie, nie demonizujmy go, ale decyzje z przestrzeni serca to są takie, że możesz właśnie nie mieć na logikę wszystkich faktów, możesz nie znać, a będziesz czuć, że dana decyzja jest dla ciebie dobra albo na przykład niekoniecznie się w tym odnajdujesz. To jest trudne do wysłowienia się, to jest trudne do uzasadnienia, ale jest to takie głębokie gdzieś poczucie, spokój albo wiedza. Różnie to ludzie określają. W mojej książce też napisałam cały rozdział na ten temat, jak podejmować decyzje z serca. Także zachęcam tutaj <laughs> naprawdę, czarno na białym jest napisane i jak masz to w książce, to w momencie, kiedy wypadniesz z rytmu, wpadniesz sobie na przykład znowu w fazę myślenia, można otworzyć i przypomnieć sobie, aha, dobra, czyli tak to robiłam, czy robiłem, dobra, mogę tak do tego wrócić. Kolejne pytanie, jakie książki polecasz, to rzeczywiście chyba nawet nie umiałabym w jednym filmie na ten temat powiedzieć, ale jak już tutaj, jeżeli obserwujesz kanał, to mogłaś czy mogłeś zauważyć, że będę Wam nową serię tworzyć na temat polecanych książek i będą to różne, różne książki, które polecam, nie tylko i wyłącznie związane z rozwojem osobistym, chociaż pewnie w dużej mierze takie będą, ale także książki wpływające na nasze zdrowie, na rozwój duchowy, w ogóle na jakiegoś rodzaju duchowość, na więź z naturą, bo uważam, że to jest bardzo ważne i nie można tego po prostu tak sobie zostawiać, bo wtedy nam rozwój osobisty idzie w taką intelektualizację, a to jest jakaś iluzja oczywiście tego. Także będę polecać książki, zapraszam tutaj do subskrypcji kanału, jeżeli temat Ciebie interesuje. Kolejne pytanie, jakie dostałam, to jest już to z cyklu bardziej osobistych, to zawsze mnie te pytania zaskakują, bo nie mam po prostu potrzeby za bardzo opowiadania o sobie. Ale okej, jeżeli to będzie Tobie pomocne, pozdrawiam autorkę oczywiście pytania. Jak zorganizowałaś swoją przestrzeń? Chodzi o takie rzeczy typu ubrania, książki, kosmetyki. <laughs> Ja ciągle w chaosie, <laughs> tutaj na marginesie w ogóle większość wysoko wrażliwych ludzi, zwłaszcza kobiet, ma wrażenie, że jest w chaosie i jeżeli sobie popatrzysz na takie samo niemalże, tak, bo nie da się dokładnie tego samego, ale no niemalże takie samo życie osoby niewysoko wrażliwej i osoby wysoko wrażliwej, to przy takiej samej ilości czynników, elementów, ludzi w domu, podobnej pracy, osoba wysoko wrażliwa zwykle raportuje dużo większy chaos. Także sporo z tego takiego odczuwania może wynikać po prostu z wysokiej wrażliwości, z tego, że więcej bodźców do Ciebie dociera, że więcej bodźców przetwarzasz na dużo głębszym poziomie niż osoba niewysoko wrażliwa. Tak jak tutaj dalej w komentarzu było w tym zadaniu pytaniu, że w kuchni to totalny minimalizm. Ja uważam, że w ogóle minimalizm dla osób wysoko wrażliwych często jest czymś w rodzaju zbawienia. Nadmiar jakichkolwiek rzeczy nie służy nikomu, a z całą pewnością nie służy osobie wysoko wrażliwej. I ja mam dokładnie takie samo podejście. Mnie jest trudno to ocenić, <laughs> ponieważ w ogóle, no wiecie, no, trudno jest mi ocenić niektóre rzeczy. Mogę Wam powiedzieć, że gdy na przykład ktoś mnie odwiedza, to często ludzie są zdziwieni, zwłaszcza kobiety, że ja mam tak mało kosmetyków. No mam. Mam bardzo mało i w zasadzie do drogerii praktycznie nie chodzę, chyba że dla kogoś mam, na przykład dla mamy kupić jakiś krem, to tam pójdę. I jestem przytłoczona ilością tych kolorowych opakowań. Dla mnie to jest wszystko jedna wielka chemia po prostu w kolorowych opakowaniach. Jak widzicie, ubrań też raczej mam <laughs> niedużo, mam takie minimalistyczne podejście. I w podobny sposób wydaje mi się, że aranżuję swoją przestrzeń.
Mam ten komfort, że ja mam największy wpływ na aranżowanie przestrzeni. Mój mąż ze mną podąża, jemu jest wszystko dobrze wtedy, kiedy mnie jest dobrze, więc uważam, że to jest świetne rozwiązanie. Staram się mieć jak najmniej w ogóle rzeczy. Także jak zorganizowałam swoją przestrzeń, cały czas po prostu stoję na stanowisku, że im mniej rzeczy, tym lepiej. Rzeczy, które mam, muszą mi służyć. Muszą mi po prostu służyć, żeby miały uzasadnienie bycia w mojej przestrzeni. Muszę albo z tego korzystać, musi to być dla mnie praktyczne, musi to być potrzebne na przykład do wykonywania jakichś czynności. Powywalacie sobie z życia mnóstwo rzeczy, skupcie się na tym, co ma dla Was naprawdę wartość, jakość, co Was cieszy, co jest pożyteczne, czego używacie i od razu jest zdecydowanie lżej, od razu jest zdecydowanie lepiej. Takie ciekawe pytanie kolejne. O co chodzi z liniami czasu 3D, 4D, 5D? Ja nie jestem twórczynią tego pojęcia. Takie pojęcia rzeczywiście funkcjonują gdzieś tam w tej duchowości. Natomiast jeżeli Ciebie interesują te pojęcia, to oczywiście możesz je sobie badać, zgłębiać, patrzeć, co kto przez co rozumie. Ja, wiecie, nie jestem fanką zbyt przeintelektualizowanych komunikatów. Uważam, że cała sztuka to powiedzieć w prostych słowach o czymś, co nawet jest dosyć skomplikowane. Więc powiem to tak. Wyobraź sobie, że tutaj na Ziemi to, co przeżywasz, jeżeli chodzi o Twój poziom świadomości, to jest troszeczkę jak szkoła i z innego poziomu, inną masz wiedzę, inne masz zachowania, inaczej postrzegasz świat, gdy jesteś w szkole na poziomie pierwszej klasy podstawowej, a gdy jesteś już w szkole na poziomie siódmej czy ósmej klasy szkoły podstawowej, tak? To Twój poziom wiedzy, świadomości tego, co uważasz, ogólnie rzecz biorąc, jest zupełnie inny, jeżeli jesteś na przykład w pierwszej, drugiej, trzeciej klasie, tak? A zupełnie inny jest, jeżeli już w ogóle jesteś gdzieś, dajmy na to, w szkole średniej czy na studiach. I podobnie jest z naszym rozwojem świadomości. W momencie, kiedy wskakujesz sobie na inny level tego postrzegania, rozszerza się Twoja perspektywa, wiele rzeczy przestaje już być takie czarno-białe, zaczynasz rozumieć, co to jest płynność, zaczynasz rozumieć zmienność energii i wtedy też zaczyna Ci się ta perspektywa poszerzać, że nie widzisz tylko właśnie świata 2D albo 3D, tylko widzisz wielowymiarowość. I moja interpretacja tego taka by była, że jest wielowymiarowość. Są jeszcze takie przestrzenie, których ludzki umysł po prostu nie ogarnia i jakichkolwiek słów byśmy użyli, nie jesteśmy w stanie tego oddać, ponieważ umysł tego nie ogarnia. Dlatego tak wielu ludziom trudno jest to rozumieć. Natomiast słuchajcie, Nie skupiałabym się na tym, czy ty żyjesz w świecie 3D, 4D czy 5D, bo co to robi? To rodzi kolejne podziały, a w ogóle nie o to chodzi. Także jeżeli chodzi o te 3D, 4D, ja wolę <laughs> mówić o rozszerzaniu świadomości, o wzmacnianiu uważności, o pewnej wielowymiarowości. Czytam kolejne pytanie. Jak doszłaś do tego, że czujesz energię? Jak się rozgadałam, to wyszedł mi z tego osobny odcinek, więc będzie niedługo na kanale. Tak w dwóch słowach, streszczając to, co powiedziałam w tym długim odcinku. Najpierw trzeba pozwolić swojej głowie na to, żeby dopuściła, że jest coś takiego, że jest to możliwe. Więc tutaj praca z głębokimi przekonaniami, z tym, co jest tam w podświadomości, ale też z tym, co jest takie wpojone jako społeczne przekonania. Bardzo wiele ludzi ma taki lęk, nie chcą być inni, bo chcą przynależeć do jakiejś tam grupy. I to też jest normalne, tak? My jako istota społeczna mamy taką potrzebę przynależności. Ale okej, żebym się znowu nie rozgadała <laughs> na kolejny odcinek. Także pierwsza rzecz, dopuścić taką możliwość w głowie, otworzyć się na to, bo twój umysł weryfikuje, co jest prawdziwe, a co nie. On to w jakiś sposób osądza, więc praca z umysłem. Druga rzecz, zatrzymanie się, praca z oddechem, uważność, różnego rodzaju medytacje, skupienie totalnie na tu i teraz. I wtedy ja po prostu zostałam zatrzymana przez moje dziecko i w którymś momencie, gdy leżałam tak z nim i czas po prostu nie istniał, bo była to nieskończoność czasu dla mnie wtedy. Trzymając rękę w przestrzeni, poczułam warstwy energetyczne. I mimo tego, że już wiedziałam, że są energie, jasne, jasne, ale doświadczenie tego było też pewnego rodzaju dla mnie szokiem. I zaczęłam to głębiej badać, sprawdzać, na czym się po prostu dało. Na sobie, na synu, który spał wtedy, sprawdzałam sobie warstwy jego energetyczne, na psie <laughs> moim, na psie fantastyczne doświadczenia energetyczne robiłam na psie, w takim pozytywnym oczywiście sensie, że sprawdzałam jej energetykę mojego poprzedniego psa, sprawdzałam sobie jej energię. Także to jest to, natomiast to nie wszystko. Dalej musisz się nauczyć, co z tym zrobić, jak to interpretować w swojej głowie i to jest już dużo, dużo większa praca i to bardzo często też na konsultacjach, na takich, ja wtedy to nazywam taką konsultacją, która jest bardziej jakiegoś rodzaju rozmową o duchowości, o energiach, bo nie o to chodzi, żebym ja kogoś czegoś nauczyła, tylko o to, żebym wsparła drugą osobę w tym procesie docierania do siebie, do swoich talentów, do swoich umiejętności, do Do przełamywania pewnych ograniczeń w głowie, co jest możliwe, a co nie, i tworzeniu, wsparciu drugiej osoby w tworzeniu własnego takiego sposobu interpretacji, bo to jest bardzo ważne, tak? Dla mnie coś, co przychodzi w energii, jest jakimś symbolem i ja go interpretuję przez pryzmat moich na przykład doświadczeń i ja już wiem, co dla mnie taki symbol oznacza, ale dla kogoś innego to może oznaczać coś zupełnie innego. <laughs> Także dopuścić w głowie, zatrzymać się w przestrzeni, poczuć sobie, tak? Poczuć sobie. Kolejne pytanie, jakie dostałam, to rytuały, które pomagają Ci podnieść wibracje. Chyba nie używam słowa rytuały za bardzo. Według mnie to już jest wtedy takie ograniczające. Generalnie się zastanawiam, jak odpowiedzieć na to pytanie, ale gdy czuję, że coś jest nie tak, pierwsze co robię, to się oczyszczam energetycznie i są to przede wszystkim te metody, które nagrałam i o których Wam powiedziałam na kanale, tak? Prysznic, soda, uważny oddech, wstrząsanie, tak? Żeby najpierw to zrzucić i dopiero kiedy jest jakiegoś rodzaju oczyszczenie, dopiero wtedy możemy się zająć czymś resztą. To jest zupełnie tak jak na przykład w domu. Możesz sobie kupić kwiaty do wazonu, postawić, żeby było ładniej, estetyczniej, ale jeżeli nie posprzątasz bałaganu, jeżeli kurz ci się przewala po podłodze, no to te kwiaty nic po prostu nie dadzą, tak? I tak samo jest, tu bym powiedziała, z ciałem, bo ta kwintesencja, ona już jest tam, gdzie ma być, nie trzeba nic robić. Natomiast to ciało nasze i fizyczne, i emocjonalne, i mentalne zbiera różnego rodzaju syf i to rzeczywiście może stłumić działanie, więc chyba najpierw bym powiedziała, że to oczyszczenie jest kluczowe. Druga rzecz, potężnym narzędziem jest muzyka. Nagram też Wam oczywiście o tym film. Muzyka potrafi fantastycznie podnieść wibracje, potrafi pomóc w jakiś sposób pozbyć się emocji, wypuścić je, uwolnić i podnieść sobie wibracje, tak, jeżeli już używamy tego słowa, ja bym powiedziała polepszyć nastrój, po prostu polepszyć nastrój potrafi nam muzyka fantastycznie. Kolejną taką rzeczą są zwierzęta. Gdy ja mam coś jest nie tak, to poza tym oczyszczaniem, co mówiłam, ja po prostu mam mojego psa. <laughs> Zwykle miałam jakiegoś psa wokół siebie i nie wyobrażam sobie życia bez psa. To znaczy wyobrażam, bo mam bujną wyobraźnię. Były też momenty, że nie miałam psa i były to smutne momenty w moim życiu. Ja potrzebuję psa. Pies jest świetny, działa jak neutralizator, tylko też trzeba pilnować, żeby pies za dużo od nas syfu nie wziął, bo pies bardzo dużo sobie wypuszcza dalej, uziemiając się. No ale jeżeli ty dbasz o swoją higienę, tak, energetyczną, to i ten pies nie będzie cały czas tylko zbierał syfu, no bo też może nie zdążyć tego przetransformować i po prostu psy wtedy też chorują.
Także dla mnie to jest pies. Spacer z psem, mizianki z psem, <laughs> zabawa z psem, pielęgnacja psa, no samo nawet przytulenie się z psem jest po prostu genialne na to, żeby już człowiekowi się polepszył nastrój. I oczywiście natura, tak? Ogród. Gdy ja na przykład jestem zła, <laughs> no bo też czasem odczuwam złość, na przykład system mi wywala coś i wiem, że nie mam na to wpływu i na przykład się wkurzam, bo chciałabym mieć na to wpływ, tak? Wyskakuje na przykład jakiegoś rodzaju taki program i to wtedy wiem, że trzeba pójść, trochę posiedzieć w ogrodzie, porobić coś, Matka Ziemia woła, posiedzę tam i za chwilę nie ma żadnej złości i za chwilę przychodzi rozwiązanie samo, albo ja już mam zupełnie inne podejście do tego. Także natura. I zobaczcie, słuchajcie, nie powiedziałam Wam o niczym nadzwyczajnym moim zdaniem. No dobrze, może pies wymaga jakichś nakładów <laughs> finansowych, ale pójście na spacer do lasu, puszczenie sobie fajnej muzyki, to nie są rzeczy, które są drogie, jakoś trudno dostępne, tylko ludzie tego nie robią. I od razu Ci powiem, że jeżeli chcesz mieć takie metody, jak polepszyć sobie nastrój, to trzeba stworzyć swoją własną listę wtedy, kiedy nic się nie dzieje, wtedy, kiedy masz dobry nastrój, to tworzysz taką listę, takiego gotowca na czas, kiedy masz kiepski nastrój. I w sumie też mogłabym Wam o tym nagrać filmik, czemu nie? Jest to jakiś pomysł. Mam nadzieję, że chociaż trochę zaspokoiłam Waszą ciekawość. Dziękuję Wam za te pytania, dziękuję Wam za tą obecność na kanale. Bez Was ten kanał by nie istniał. Prawdę mówiąc, chciałam tylko wrzucić kilka tych pierwszych odcinków, wyjaśnić, czym jest wysokowrażliwość, żeby nie musieć tego w kółko ludziom powtarzać. I tak powtarzam. <laughs> Ale jest to w przestrzeni i wydaje mi się, że wyszło z tego coś, co jest przydatne dla wielu z Was, bo takie informacje od Was dostaję. Dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia na kanale. Cześć!